Witam wszystkich. Krótki filmik, tak by powiedzieć wstęp. Będzie cała seria filmików odnośnie złoto z komputera. No i odpowiednio tam inne metale szlachetne. Z czego będzie się składała ta seria filmików? Będzie robiony wszystko po kolei. Najpierw mm, zajmę się procesorami. E, Pokażę co i jak, opowiem, jak z nimi pracować, e, jakie niuanse i tak dalej, jak odzyskać z nich prawidłowo złotko. Później e, będą chipy, mostki e, w, z mm, płyt głównych i chipki, chipy e, będą z kart graficznych. Będzie to razem przerabiane. Też będzie opowiadane co i jak, jak to zrobić prawidłowo, na co zwrócić uwagę. Ot. Później, później seria będzie odnośnie pamięci RAM. Też będę pokazywał co i jak. To są najważ-, naj, najbogatsze elementy w, na płytach głównych i na innych częściach komputera. To są procesory, jak wiadomo, chipy. Później idzie RAM. On już, ona już ma mniej yy, zawartości metali szlachetnych. Yy, Po tym będzie odcinek o gold pinam. Piny pozłacane, nie wszystkie są pozłacane, proszę zwrócić na to uwagę. Albo jak jest tam pozłocenie, to na tyle mało. To jest praktycznie najbiedniejszy materiał. Plus e, piny z slotów tych dodatkowych P C.
kart graficznych, dodatkowych urządzeń, tam modemów, kart dźwiękowych i tak dalej. Właśnie te piny, te, te, te piny. Tutaj jest pozłacane piny są w e, portach U S B, LAN. To też będzie robione osobno. E, mam jed-, jeden taki, e, jak nie wiem to powiedzieć, dosyć ciekawy, mam nadzieję dla Was będzie to na pewno, sposób e, odzyskania z tego najbiedniejszego materiału e, złoto. E, co jeszcze powiedzieć? Tak, później jeszcze będą przerabiane chipy. Chipy będą też osobno. E, chipy BIOSa. Tutaj akurat, e, tutaj akurat chyba BIOS to jest to. Tak. E, ale w innych płytach e, inne chipy BIOSa. Do tych te chipy BIOSa będą osobno przerabiane. Jak pamiętacie z odcineczka o chipach, e, czterostronnych chipach, jednak ja chipy BIOSa odłożyłem na bok i ich nie ruszałem, bo mam e, trochę tych płyt, część już została przerobiona, ale tam przerobione zostały tylko procesory, chipy e, i chip, chipy BIOSa. Pozostałe rzeczy praktycznie są, e, także to będzie później wszystko razem. Chipy BIOSa będą osobno. W chipach BIOSa jest trochę srebra, też dosyć tam niemało srebra. Z kart graficznych tak samo pójdą chipy do tych pozostałych. Pamięć z kart graficznych też pójdzie z pamięcią RAM, bo nie mam tych kart graficznych dużo, a żeby później to osobno nie przerabiać, to pójdzie wszystko razem. Czym więcej materiału, tym jest lepiej. Z mniejszą ilością materiału bardzo ciężko się pracuje. Bardzo łatwo się pomylić i zgubić to, co chcecie odzyskać. Później, nie wiem, możliwe, spróbuję odzyskać cynę. Zobaczę, jak mi to pójdzie, czy będzie filmik, czy nie. Będą zdejmowane praktycznie, praktycznie będzie zdejmowano wszystko z tych płyt.
Ot. Później możliwe jeszcze będzie seria. Będzie może jeszcze seria po mm, kondensatorach, S M D kondensatorach, ale e, mam, mam trochę tych kondensatorów. Nie będą, nie będą kondensatory tylko z płyt głównych. Mam inne jeszcze urządzenia, w których są płyty, e, kondensatory. E, kondensatory to w ogóle inna tem-, inny temat. Jak to powiedzieć, inna parafia. To jest, yy, nie jest taka łatwa sprawa i też bardzo ciężko się pracuje z tym. Bardzo łatwo się tam pomylić. W kondensatorach tam jest yy, srebro, jest też pałat i to zależy od kondensatorów, jest bardzo dużo niklu, bo to będzie zwracana uwaga na kondensatory, jak z nimi pracować, z którymi warto pracować, które warto odłożyć i później z nimi popracować, bo to jednak nie jest takie proste, jak się tylko wydaje. Z tych pinów podobno tam jest sreberko, nie pracowałem nigdy z nimi, spróbuję. No i tak, no te karty graficzne, jasna sprawa, tutaj te elementy, grupa tych kontaktów też jest pozłacana, to pójdzie ta grupa kontaktów z kart graficznych, też pójdzie wszystko razem z tym, z tym wszystkim. Ot. Co jeszcze mam powiedzieć? Filmiki postaram się w miarę wykładać. Dzień robi się krótszy. Doszło trochę mi pracy w pracy. <laughs> Dużo podróżuję, także nie wiem, jak często będą wychodzić filmiki, ale postaram się dla was, żeby to było w miarę stabilnie. Żebyście, żeby wam się nie nudziło trochę. <laughs> Ot, staram się przekazać całą wiedzę, co znam. Może wam to pomoże, będzie wam ciekawe. Ot, także tak. No i mówię, filmiki postaram się wrzucać w miarę tam stabilnie, bo dużo jeżdżę, dużo pracuję zaraz. Plus remontuję dom, też potrzebuję uwagi.
Ot. No i tyle. Także dziękuję wszystkim i zapraszam na serię Złoto i metale szlachetne, no metale szlachetne z komputera. Dziękuję wszystkim jeszcze raz i do zobaczenia w następnych filmikach.